Wrót gruzów historii pojawia się człowiek, którego serce połunął dla jego miasta i jego Boga. Dzi nasza podróż prowadzi nas do ruin Jerozolimy. Nie po to, by opakiwa spustoszenie, ale by by wiadkami mocy wiary, przywództwa i boskiego działania przez Nehemiasza. Jego historia to nie tylko odbudowa fizycznych murów, ale też przywracanie nadziei, rozpalanie wiary i odnawianie przymierza z Bogiem, który zamienia popiół w chwa. Przeledmy dróg Nehemiasza od jego subi na dworze perskim, przez jego arliw modlitw, odwan prab do króla, mobilizacji zniechconego ludu, stawienie czoła nieustpliwym wrogom, a powitowanie ukoczenia murów i duchów odnów prowadzą przez Ezdrasza. Przygotuj swoje serce, aby zainspirować i przywódca, który nie ba si wyzwa, ale w pełni ufa mocy i opatrzności Boej. Jeśli szukasz inspiracji do odbudowy obszarów własnego życia, wzmocnienia wiary w obliczu sprzeciwu i zrozumienia mocy modlitwy i wspólnego działania, zasubskrybuj teraz kanał Souls Guiding Light. Okaż swoje wsparcie polubieniem tego filmu, aby to przesłanie odnowy dotarło do większej liczby serc, i skomentuj po niej Bóg odnawia to, co zniszczone. Uczmy si razem z podrój Nehemiasza. Nehemiasz, podczas króla Artakserksesa w Persji, otrzyma druzgocce wieci mury Jerozolimy, jego ukochanego rodzinnego miasta, lii w gruzach, a jego bramy zostaj strawione przez oługi. Pozostaj lud w wielkiej nędzy i pogardzie. Ta wiadomo zamaa serce Nehemiasza, nie tylko z powodu fizycznego stanu miasta, ale z powodu tego, co ono reprezentowało C Z T Boa i to samo jego ludu by wystawione na szwank. Poruszony głębokim smutkiem i wid gorliwoci, Nehemiasz paka, poci i modli si przez wiele dni. Jego modlitwa, zapisana w pierwszym rozdziale jego księgi, ukazuje zamane serce, wyznanie grzechów i arliw prab o Boe miłosierdzie i interwencji. Nie tylko lamentowa, ale szuka Boego oblicza. Uznać bo suwerenno i przypominać jego obietnicę odnowy dla skruszonego ludu. Z odwag i wiar Nehemiasz przedstawi swój prab królowi Artakserksesowi. Prość o pozwolenie na udanie si do Jerozolimy i odbudów murów. Bóg obdarzy Nehemiasza ask u króla, który nie tylko zezwoli na jego wyjazd, ale też dostarczy listy elazne i rodki materialne na dzieło. To pokazuje, jak Bóg mo używa nawet pogańskich władców do wypełniania swoich odkupieczych celów. Przybywszy do Jerozolimy, Nehemiasz potajemnie obejrza mury noc, oceniając ogrom zadania. Następnie zgromadzi przywódców i lud, dzielć si swój wizji i ask, jak Bóg mu okaza. Inspirującymi słowami rzuci im wyzwanie: chodźcie, odbudujmy mur Jerozolimy, aby my Juduej nie byli przedmiotem hejbi. Lud odpowiedzą z entuzjazmem: powstamy i budujmy. Kropka odbudowa została znakomicie zorganizowana, a różne rodziny i grupy przejęły odpowiedzialność za poszczególne odcinki muru. Pracowali pilnie, rami w rami, zjednoczeni wspólnym celem. Pomimo szyderstw i grup ze strony wrogów, praca postępowała szybko. Determinacja ludu, nabdzana przywództwem Nehemiasza i R K Bo, była niezachwiana. W zaskakująco krótkim czasie zaledwie pięćdziesięciu dwóch dni mury Jerozolimy zostajca odbudowane. Ten niezwykły wyczyn by nie tylko triumfem inżynierii czy ludzkiej organizacji, ale potnym wiadectwem wierności Boga i tego, co mona osań, gdy jego lud jednoczy si w wierze i posłuszeństwie. Fizyczna odnowa była symbolem duchowej odnowy, która ma jej nadej. Jednake dzieło Boe rzadko postępuje bez sprzeciwu. Od samego początku odbudowy Nehemiasz i lud napotykali zaciek wrogo ze strony zewnętrznych wrogów, na czele z Sanballatem Horonit, Tobiaszem Ammonit i Geszemem Arabem. Ci ludzie, kierowani zazdroci, strachem przed utrat wpływów i nienawici do ludu Boego, robili wszystko, aby utrudni post prac. Najpierw próbowali zdyskredytować Nehemiasza i zniechci lud szyderstwami i drwinami. Tobiasz powiedzą nawet, e gdyby lis wskoczy na mur, który buduj, to by go rozwali. Wymiewali zdolności Żydów i jako pracy. Starajć si podwej ich pewno siebie i zasia wtpliwoci. Ale Nehemiasz odpowiedzą modlitw. Powierzać spraw Bogu i zachcać lud do kontynuowania. Gdy szyderstwa zawiody, wrogowie uciekli si do bardziej bezpośrednich grup. Spiskowali razem, aby zaatakować Jerozolim i wywoła zamieszanie. Majc nadziej na przerwanie prac si. Lud si przestraszy, a zmczenie zaczodałe si we znaki. Zewnętrzny sprzeciw poczy si z wewnętrznym zniechceniem. Twórz krytyczny moment dla przywództwa Nehemiasza i wytrwałości robotników. Nehemiasz jednak nie da si zastraszy. Jego odpowiedź była dwojaka arliwa modlitwa i praktyczne działanie. Modli si do Boga o ochron i rozeznanie, ale tej zorganizowa lud do obrony. Połowa mężczyzn pracowała przy budowie, podczas gdy druga połowa stała na strej z włóczniami, tarczami, łukami i pancerzami. Budowniczowie pracowali jeden arkej, a drug trzymali broł. Wrogowie zmienili taktyk. Próbujc zwabi Nehemiasza poza miasto podstępnymi zaproszeniami na spotkanie, majc nadziej, emu zaszkoc. Cztery razy wysyłali posaców, ale Nehemiasz, rozeznajć ich ze intencje, stanowczo odmówi. Odpowiadajć wykonuj wielkie dzieło i nie ma grzej. Dlaczego praca miaby usta, gdybym jot opuci i zszedł do was.
Pozosta skupiony na misji. Wreszcie Sanballat i Tobiasz spróbowali ostatniego podstępu rozpowszechniania fałszywych plotek. Nehemiasz planuje zbuntowa si przeciwko królowi Persji i ogosi si królem Judy, używać nawet fałszywych proroków, aby go zastraszy. Ale Nehemiasz ponownie szuka Boej w modlitwie i zdemaskowa spisek. Jego stanowczo, niezachwiana wiara i poleganie na Bogu by kluczowe dla oparcia si wszelkim formom sprzeciwu i ukoczenia powierzonego dzieła. Odbudowa murów była kluczowym krokiem, ale Nehemiasz wiedział, e prawdziwa odnowa Jerozolimy i jej ludu wykraczała poza kamienie i zapraw. Potrzebna była głęboka duchowa odnowa, powrót do Słowa Boego i przymierza z nim. W tym kluczowym momencie na scenę wkracza inna kluczowa posta Ezdrasz, kapan i uczony w Pimie, biegły w prawie mojżeszowym. Po ukoczeniu murów lud zgromadzi si jak jeden M na placu przed bram wodn i poprosi Ezdrasza, aby przyniósł ksik prawa mojżeszowego. Ezdrasz stan na wysokim drewnianym podwyższeniu i od wczesnego rana do południa czyta prawo w obecności mężczyzn, kobiet i wszystkich, którzy mogli rozumie. Lud słucha uwanie, z czci i otwartymi sercami. Gdy Ezdrasz czyta, Lewici pomagali ludowi zrozumie prawo, wyjaniać jego znaczenie. Wyun sowo boe wywarł głęboki wpływ lud zaczpaka, syszc wymagania prawa i rozpoznać własne grzechy oraz grzechy swoich przodków. Zrozumieli, jak daleko odeszli od dróg Pana i jaka była przyczyna ich wygnania i cierpienia. Nehemiasz, Ezdrasz i Lewici jednak pouczyli lud, aby tego dnia nie paka, gdyby to dziełajti, powicony Panu. Zamiast aoby powinni radowa si dobroci, bo i obchodzi wito namiotów, zgodnie z prawem. Smutek z powodu grzechu ustpi miejsca radoci z ponownego odkrycia Sowa i obecności Boga wrót nich. W Jerozolimie zapanowała wielka rado. Czytanie prawa wywołało potny ruch pokuty i duchowej odnowy. Lud wyzna swoje grzechy, oddzieli si od pogańskich praktyk i mieszanych mestw, które ich skalei, i zobowiza si do przestrzegania szabatu, wspierania wityni i kapanów oraz posłuszeństwa wszystkim boem przykazaniom. Bają to prawdziwe odrodzenie tożsamości narodowej i duchowej. To wydarzenie podkreśla centralne znaczenie Słowa Boego dla ycia i odnowy ludu Boego. Wierne wykładanie Pisma Witego, któremu towarzyszy działanie Ducha Witego, prowadzi do rozpoznania grzechu, prawdziwej pokuty i odnowionego zobowiązania do posłuszeństwa. Dzieło Nehemiasza odnowa fizyczna i Ezdrasza odnowa duchowa szyi w parze pokazujć, e prawdziwa odbudowa obejmuje ciało i dusz. Jeden z najbardziej uderzających nici w życiu i przywództwie Nehemiasza jest jego głęboka i stała zaleno od Boga, wyrażana poprzez modlitw i post. Od chwili, gdy otrzyma zewieci o Jerozolimie, jego pierwsze reakcji nie bają planowanie czy działanie, ale szukanie Boego oblicza w pokornej i arliwej modlitwie, poszcz i paczk przez wiele dni. Jego początkowa modlitwa Nehemiasz jeden jest wzorem wstawiennictwa, zaczyna si od uwielbienia i uznania wielkości i wierności Boga, przechodzi do szczerego wyznania grzechów ludu i własnych, odwołuje si do boych obietnic zapisanych w Pimie i koczy si konkretny prab o ask u króla i powodzenie w misji. Nehemiasz rozumia, e wszelkie powodzenie będzie zaleaoca od Boej R K I. Przez kej proces odbudowy Nehemiasz ucieka si do modlitwy przy każdym wyzwaniu i decyzji. Gdy skonfrontowano go z szyderstwami wrogów, modli si usłysz, Boe nasz, gdy jesteśmy wzgardzeni. Gdy gruno mu atakiem, modli si i postawi straę. W obliczu spisków i fałszywych plotek W teraz, Boe, wzmocnij moje R C I. Modlitwa była jego bezpośredni linii z najwyższym dowódc. Nehemiasz nie postrzega modlitwy jako ostateczności, ale jako pierwsze i najważniejsze działanie. Rozumia, e bitwa o odbudów Jerozolimy nie była jedynie fizyczna czy polityczna, ale fundamentalnie duchowa. Zewnętrzni wrogowie byli narzędziami duchowych S I sprzeciwiających S I bołym celom. Dlatego najpotniejsz broni była intymna i stała komunikacja z Panem. Post często towarzyszy jego modlitwom, zwłaszcza w czasach kryzysu lub poszukiwania Boego przewodnictwa. Post ukazywa powag jego serca, jego poukę przed Bogiem i gotowo do zaparcia S I siebie, aby ca skupi S I na poszukiwaniu Boej woli i interwencji. By to wyraz jego całkowitej zalenoci i zaufania do Boej mocy do działania. Życie modlitewne Nehemiasza uczy nas cennych lekcji dla naszej własnej drogi. Pokazuje, e skuteczna modlitwa wypływa ze skruszonego serca, zgodnego z boimi celami. Uczy, e powinnimy modli si nieustannie, we wszystkich okolicznościach, szukać Boej mdroci, sił i ochrony.
I przypomina nam, e przez modlitw i post moemy poruszy Boe serce i dowiadczy jego przemieniajcej mocy w naszym yciu i wyzwaniach. Podczas gdy Nehemiasz kierowa odbudów murów przeciwko zewnętrznym wrogom, powany problem wewnętrzny grozi podwajeniem jednoci i celu ludu niesprawiedliwość społeczna i wyzysk ekonomiczny. Wielu biednych Żydów zastawio swoje ziemie, winnice i domy, a nawet sprzedało swoje dzieci w niewol bogatszym braciom Żydom, aby zdoby ywno podczas godu lub zapłaci wysokie perskie podatki. Wielki krzyk ludu, ich on dotarł do uszu Nehemiasza. Skaryli si, e trać swój własną i wolno na rzecz własnych rodaków. Ta sytuacja była bezpośrednim naruszeniem prawa mojżeszowego, które zabraniało lichwy wrót braci i nakazywało trosk o ubogich i potrzebujcych. Wewnętrzny wyzysk B Y równie niebezpieczny jak zewnętrzne ataki. Nehemiasz oburzy si, słysząc te skargi. Jego gniew nie by impulsywny, lecz sprawiedliwy, zrodzony z jego gorliwości o prawo Boe i dobrobyt ludu. Różwej to starannie, a następnie odwanie skonfrontowa si ze szlacht i urzędnikami, oskarajć ich o wyzyskiwanie własnych braci. Przypomnia im o okupie, jaki zapłacili, aby uwolni Żydów z niewoli wrót pogan, a teraz sami zniewalali swój lud. Z autorytetem i pasji Nehemiasz zwoła wielkie zgromadzenie i publicznie ujawni niesprawiedliwo. Apelowa do sumienia bogatych, wzywajć ich, aby bali si Boga i przestali pobiera odsetki oraz wyzyskiwa ubogich. Zadę, aby natychmiast zwrócili ziemię, winnice, gaje oliwne i domy, które zabrali, a tej odsetki, które naliczyli od pieniędzy, zboa, młodego wina i oliwy. Pod presji przywództwa Nehemiasza i ciarem publicznego przekonania, szlachta i urzędnicy zgodzili si dokona zwrotu i nie dadżu takich rzeczy. Nehemiasz każą im przysić przed kapanami, e dotrzymaj obietnicy, wzywać przeklestwa na kadego, kto tego nie zrobi. Sam da przykład, gdy przez dwanaście lat jako namiestnik nie da od ludu chleba namiestnika podatku, aby ich nie obcia. Zdecydowane działanie Nehemiasza przeciwko niesprawiedliwości społecznej pokazuje, e prawdziwa odnowa obejmuje nie tylko mury i rytuał, ale też sprawiedliwe relacje i wzajem trosk w społeczności wiary. Pobony przywódca troszczy si o sprawiedliwo ekonomiczny i społeczny, broni ucinionych i promuje solidarno oraz miłosierdzie. Jedno i wiadectwo ludu Boego Zeil od ycia zgodnie z jego standardami prawoci. Historia Nehemiasza jest niezwykłym studium przypadku skutecznego i pobonego przywództwa.
Nie by kapłanem, prorokiem ani królem w tradycyjnym sensie, ale wieckim, sag na dworze perskim, którego Bóg powoła do monumentalnego zadania. Jego przywództwo czy jaśń wizji, niezachwian odwag, praktyczny mdero, gbok duchowo i serce w pełni oddane Bogu i jego ludowi. Nehemiasz posiada jaśń wizji tego, co naleao zrobi odbudowa mury i przekaza te wizji w sposób inspirujący, mobilizując zniechcony lud. Nie tylko wydawa rozkazy, ale dzieli si swoim brzemieniem, wiar i boask, zarajc innych swoim celem. Potrafi delegowa obowiązki, organizując prac efektywnie i angażując cea społeczno. Jego odwaga była niezwykła. Stawi czoła sprzeciwowi potnych wrogów, nie cofajc si, odmówi zastraszenia grobami czy rozproszenia przez spiski. Odwanie skonfrontowa si z niesprawiedliwości wrót własnego ludu. Jego odwaga nie pochodzą z niego samego, ale z jego głębokiego zaufania do Boga. Wiedzią, e wykonuje dzieło Boe i je Bóg jest z nim, dajc mu moc i chronić go. Nehemiasz wykaza si równie wielk praktycznym droci i umiejętnościami administracyjnymi. Obejrza mury, zaplanowa odbudów, zorganizowa obroń, zarządza zasobami i rozwirzywa wewnętrzne konflikty. Jego przywództwo bają nie tylko duchowe, ale też pragmatyczne i strategiczne. Czy modlitw z działaniem, wiar z planowaniem, zaleno od Boga z ludzk odpowiedzialności. Fundamentalnym aspektem jego przywództwa by osobisty przykład. Nie prosi ludu o to, czego sam nie by gotów zrobi. Ciko pracowa przy odbudowie, zrezygnowa ze swoich praw jako namiestnik, aby nie obcia ludu, i prowadzi ycie pene uczciwości i modlitwy. Jego osobista ofiara i niestrudzone powicenie motywowej i inspirowej tych, którzy za nim podali. Ponadto Nehemiasz promowa jedno i zbiorowe podejmowanie decyzji. Zaangaowa przywódców i kejlud w dzieło, sprawiać, e czuli, i projekt nejli do wszystkich. Razem witowali sukcesy, razem stawiali czoła wyzwaniom i razem odnowili przymierze z Bogiem. Jego przywództwo nie bają autokratyczne, ale oparte na współpracy, buduć poczucie wspólnego celu i wzajemnej odpowiedzialności, co bają kluczowe dla sukcesu misji. Odbudowa murów Jerozolimy odbywała si w kontekście cichego zagrożenia i niebezpieczeństwa. Wrogowie nie ograniczali si do słów szyderstwa, planowali zbrojne ataki, aby przerwa prac si. Strach by namakan rzeczywistości wrót robotników, którzy widzieli rośnć wrogo i czuli si bezbronni wobec liczniejszych i lepiej wyposażonych przeciwników. Relacja biblijna opisuje, jak lud zacz si ba i czuł przytoczony.
Gruzu bają duo, a si robotników sabei. Kry plotki o rychych atakach ze wszystkich stron. Strach grozi sparaliżowaniem pracy i rozproszeniem robotników. By to moment kryzysu, który wymaga niezwykłej wiary, odwagi i czujności. Nehemiasz uzna zasadno strachu, ale nie pozwoli mu zapanowa. Jego odpowiedź była wieloaspektowa. Po pierwsze, zaniósł strach ludu do Boga w modlitwie, szukajc Bożej ochrony i sił. Po drugie, zachci lud, przypominajć mu o wielkoci i mocy Boga, nie bójcie się ich. Pamiętajcie o Panu, wielkim i strasznym, i walczcie za swoich braci, synów, córki, o unii i domy. Po trzecie, Nehemiasz wdroi praktyczne rodki czujności i obrony. Uzbroi lud i ustanowi system cichej strej, dniem i noc. Robotnicy zostali zorganizowani tak, aby mogli jednocześnie budowa i broni si. Kadi mija miecz przypasany do boku podczas pracy. By te sygnat by, aby ostrzec i zebra wszystkich w razie ataku. Ten ikoniczny obraz budowniczych pracujących z narzędziem w jednej R C i broni w drugiej symbolizuje rzeczywistość życia chrześcijańskiego. Jesteśmy zaangażowani w dzieło Boże, budujcie Jego królestwo, ale jesteśmy też w duchowej walce przeciwko siom za, które sprzeciwiaj si temu dziełu. Musimy by pilni w naszej służbie, ale tej czujni i przygotowani do duchowej walki, odziani w zbrój Bo. Stała czujno i zaufanie do Bożej ochrony pozwoli ludowi przezwyciężyć strach i kontynuowa prac pomimo grup. Nauczyli si, e wiara nie eliminuje niebezpieczeństwa, ale daje si, by stawi mu czoła z odwag. Obecno Boga i M D R przywództwo Nehemiasza przekształci strach w determinacji. Pracowali i czuwali, ufajc, e Bóg będzie walczy za nich, i dzieło zostało ukończone. Gdy mury zostały odbudowane, a słowo Boże przeczytane i wyjaśnione przez Ezdrasza, lud Izraela dowiadczy głębokiego duchowego przebudzenia. To przebudzenie nie bają tylko ulotnym momentem emocjonalnym, ale doprowadzi do zbiorowego pragnienia formalnego odnowienia przymierza z Bogiem i publicznego zobowiązania S I do życia zgodnie z Jego przykazaniami. Przywódcy ludu, reprezentujący wszystkie rodziny, sporządzili uroczysty dokument, pisemne przymierze, w którym zobowiązali S I chodzi według prawa Bożego, danego przez Mojżesza, oraz przestrzega i wypełnia wszystkie przykazania, S D Y i ustawy Pana. Dokument ten został zapieczętowany przez ksit, lewitów i kapłanów, a kej lud przystąpi do niego z przysik i pod grób przeklestwa. Przymierze obejmowało konkretne zobowiązania dotyczące obszarów, w których lud zawiódł w przeszoci. Obiecali nie wydawa swoich córek za m za pogan, ani nie bera ich córek za ouni dla swoich synów, zachowujc czysto rodu i wiary. Zobowizali si przestrzega szabatu, nie kupujc ani nie sprzedać w tym witym dniu, oraz obchodzi rok szabatowy odpoczynku dla ziemi i darowania długów. Przyjęli równie odpowiedzialno za finansowe wspieranie kultów Wityni, wność rocznie jeden trzeci sykla, oprócz ofiar z pierwocin podów ziemi, pierworodnych zwierząt i dziesicin. Zobowizali si przynosi drewno na ołtarz i dba o to, aby dom boj nie by zaniedbywany. Bają to wszechstronne zobowiązanie do ycia w uwielbieniu i posłuszestwie. To publiczne przymierze bają potnym aktem potwierdzenia tożsamości Izraela jako wybranego ludu Boego, ich decyzji o yciu oddzielonym dla niego. Była to konkretna odpowiedź na przebudzenie wywołane przez Słowo, przekładającą wewnętrzne przekonanie na zewnętrzne, widoczne działania. Zobowiązanie nie bają tylko indywidualne, ale zbiorowe, wzmacniać wzajemną odpowiedzialność i świadectwo dla przyszłych pokoleń. Odnowienie przymierza w czasach Nehemiasza przypomina nam o znaczeniu odpowiadania na bo ask powanym i praktycznym zobowiązaniem do posłuszeństwa. Prawdziwa wiara objawia się w konkretnych działaniach, które C Z C Z Boga we wszystkich dziedzinach życia osobistej, rodzinnej, społecznej i religijnej. A publiczne i wspólnotowe zobowiązanie wzmacnia nasz decyzji i sui jako świadectwo dla świata, który potrzebuje zobaczy rzeczywisto Królestwa Boego. Historia Nehemiasza nie koczy si na odbudowie murów czy odnowieniu przymierza. Jego dziedzictwo wykracza daleko poza te przełomowe wydarzenia. Pozosta namiestnikiem przez dwanaście lat i nawet po krótkim powrocie do Persji wróci do Jerozolimy, aby naprawi nadużycia i upewni si, e zobowiązania podjęte przez lud s dotrzymywane. Jego ycie bają przykładem stałości, wierności i niestrudzonej gorliwości o dzieło Boe. Dziedzictwo Nehemiasza jest przede wszystkim świadectwem mocy modlitwy i wiary w działaniu. Pokaza, e zwykły człowiek, z sercem zwróconym ku Bogu i gotowym do posłuszeństwa, mógłby użyty w niezwykły sposób do wypełnienia boich celów. Jego zaleno od Boga na każdym kroku, jego odwaga w obliczu sprzeciwu i jego wytrwały poród trudności s inspirujce. Pozostawi dziedzictwo służebnego i wizjonerskiego przywództwa. Nehemiasz nie szuka osobistej chwały, władzy ani bogactwa. Jego celem była chwała Boga i dobrobyt ludu.
Prowadzi przykładem z uczciwoci, mdroci i osobist ofiar. Mobilizowa i jednoczy ludzi z różnych klas społecznych wokół wspólnego celu, ukazując moc jednoci i współpracy w dziele Bożym. Nehemiasz przekaza nam równie przykład, jak radzi sobie ze sprzeciwem. Nie da si zastraszy, rozproszy ani nie odpaca zem za zeto. Odpowiedzą modlitw, rozeznaniem, stanowczoci i skupieniem na misji. Jego historia uczy nas. Sprzeciw jest nieunikniony w dziele Bożym, ale emoemy go przeźwyci wiar, mdroci i si pochoć od Pana. Zachęca nas do pozostania wiernymi naszemu powołaniu, nawet pod presji. Jego gorliwo o sprawiedliwo społeczne i czysto duchów jest równie fundamentalny czci jego dziedzictwa. Nehemiasz nie tolerowa wyzysku ubogich ani zaniedbywania spraw bożych. Odwanie konfrontowa si z grzechem i pracowa nad przywróceniem prawoci i witoci w społeczności. Przypomina nam, e autentyczna wiara troszczy si zarówno o osobist pobono, jak i o sprawiedliwo oraz uczciwo w relacjach. Przede wszystkim dziedzictwo Nehemiasza jest świadectwem wierności i odnawiającej mocy Boga. To Bóg łoj brzemi w serce Nehemiasza, da mu ask u króla, chroni lud przed wrogami i przyniósł przebudzenie przez swoje słowo. Historia Nehemiasza wskazuje na Boga, który mou odbudowywa ruiny, odnawia ycie i odnawia swój lud. Jego cicha wielko inspiruje pokolenia do ufania i posłuszeństwa temu samemu Bogu. Podróż Nehemiasza, od Pałacu Perskiego po odbudowane mury Jerozolimy, jest potn ilustracji wierności Boga i wpływu, jaki mou mi powicone ycie. Pokazuje nam, e Bóg używa zwykłych ludzi, pełnych wiary i odwagi, do dokonywania niezwykłych dzieł fizycznej i duchowej odnowy. Historia Nehemiasza odbija si echem przez wieki jako wezwanie do działania, modlitwy i niezachwianego zaufania do Boga, który odbudowuje. By mou znajdujesz S I G w obliczu zniszczonych murów we własnym yciu, w swojej rodzinie, społeczności lub wierze. By mou napotykasz sprzeciw, zniechcenie lub poczucie, e zadanie jest zbyt wielkie. Historia Nehemiasza jest przypomnieniem, e nie jesteśmy sami. Ten sam Bóg, który da moc Nehemiaszowi, jest z nami, gotów da nam S I, M D R O i kierunek. Obymy nauczyli S I od Nehemiasza mi serce wrażliwe na potrzeby wokół nas, gorliwie szuka Boga w modlitwie, działa z odwag i mdroci, wytrwa w obliczu sprzeciwu, promowa sprawiedliwo i jedno oraz w pełni powici S I woli Bożej. Oby dziedzictwo Nehemiasza zainspirowało nas do bycia odbudowujcymi nadziei w naszych czasach. Ufajc, e Bóg mou odnowi kat ruin.
Skomentuj po niej ufam Bogu, który odbudowuje. Twoje wyznanie wiary czy S I z wyznaniem Nehemiasza i niezliczonych innych, którzy widzieli odnawiać moc Boga w działaniu. Oby to zaufanie pobudziło ci do powstania i budowania, gdziekolwiek Bóg ci powoła. Dziękujemy za dotrzenie do nas w tej inspirującej podróży z Nehemiaszem na kanale Souls Guiding Light. Jeśli to przesłanie wzmocniło twój wiar i rzucio ci wyzwanie do działania, polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby uzyska więcej treści, które buduj i przemieniaj. Niech Aśka Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczno Ducha Witego dąc ci moc do odbudowy ruin i ycia na chwałę. Do następnego razu.